Na tym nagraniu pokażę Ci, jak w prosty sposób zrobić węzełek na włóczce, tak żeby nie był widoczny w robótce. Tutaj włóczka skończyła mi się, a powinnam jeszcze zrobić jeden rządek tutaj do końca tego ściegu francuskiego. Biorę więc sobie nową włóczkę i układam w ten sposób. Będę robiła dwa supełki, pamiętając, że w pierwszej kolejności pierwszy supełek włóczka z lewej ręki pójdzie dołem, a w drugim supełku pójdzie górą. I zwróć proszę uwagę, w jaki sposób to robię. Nitka z lewej ręki idzie dołem i zawiązujemy sobie o, w ten sposób. Zupełnie tak, jakbyśmy wiązali buty. Tak? I teraz w drugim supełku nitka z lewej ręki, która w tej chwili to już jest ta nitka, ta włóczka, ona pójdzie górą. A więc zawiążemy sobie ją w ten sposób. I zwróćcie proszę uwagę, że w tym supełku te dwa supełki, one są tak jakby symetrycznym odbiciem. Z lewej strony widzimy, że włóczka wchodzi i wychodzi pod poprzeczną pętelką. Natomiast z prawej strony widzimy, że włóczka wchodzi i wychodzi nad nią. I właśnie to sprawi, że nasz supełek będzie super bezpieczny i nie rozwiąże się, choćby nie wiem co. <laughs> Tymczasem zaciskam mocno i ucinam te dwa fragmenty włóczki, które już nam nie będą potrzebne i mogę uciąć je naprawdę bardzo, bardzo blisko samego supełka, bo tak jak powiedziałam, on już się nie rozwiąże. Tak? Widzimy, że w takiej grubej włóczce jest on rzeczywiście prawie wcale niewidoczny i nie będzie widoczny również w samej robótce. Jak przyjrzycie się uważnie, zobaczycie, że na mojej robótce są już dwa takie supełki. Jeden jest w tym miejscu, a drugi w tym. Po prostu raz zdarzyło mi się, że włóczka, którą kupiłam, była już łączona fabrycznie, więc to jest ten pierwszy supełek. Natomiast drugi akurat wyszedł z mojej potrzeby, <laughs> więc też sobie go dorobiłam szybko.